Osiemnaście rzeczy, których mogłeś nie wiedzieć o mobach z Netheru. Magma Cube. W przeciwieństwie do małych szlamów, najmniejsze Magma Cube'y mogą zadać obrażenia graczowi. Magma Cube nie otrzymuje obrażeń od upadku. Małe kostki magmy skaczą na wysokość dwóch bloków, średnie na wysokość trzech bloków, a duże na wysokość pięciu bloków. Magma Cube może pływać w każdej cieczy, w przeciwieństwie do szlamu, który może pływać tylko w wodzie. Kostka magmy pojawia się wszędzie w Netherze powyżej siedemdziesiątej kratki. Ghast. Trudno trafić Ghasta miotaną miksturą, ponieważ może ona przez niego po prostu przelecieć. Ghasty mogą zobaczyć gracza z odległości stu bloków, ale zaatakują dopiero gdy zbliżą się na odległość szesnastu bloków. Gdy odbijemy kulę Ghasta za pomocą miecza zenchantowanego na grabież, jest szansa, że z moba wyleci więcej przedmiotów. Siła obrażeń zadawanych przez Ghasty jest zależna od odległości, w jakiej znajduje się od gracza. Maksymalne obrażenia, jakie może zadać, jest to dwanaście i pół serca, a minimalne to cztery i pół serca. Do bety jeden dziewięć Ghasty strzelały płonącymi śnieżkami. Dźwięk Ghasta jest zmodyfikowanym dźwiękiem kota. Wither. Kolejny netherowy mob, czyli Wither. Specjalnie dla niego został stworzony osobny odcinek, możecie na niego wejść, klikając w ten obrazek. Blaze. Płomyk nie strzela, gdy utknie w pajęczynie. Płomyk nie jest odporny na śnieżki. Każda odbiera mu półtora serduszka, dzięki czemu może go zabić nawet bałwan. Tekstura płomyka zawsze jest jasna, bez względu na poziom światła.
Zombie Pigman. Do wersji beta jeden siedem Zombie Pigman upuszczał pieczony schab. Jest możliwość pojawienia się małego zombie pigmena ujeżdżającego kurę. Miecze, które upuszcza pigman, zwykle są uszkodzone. Nieuszkodzone miecze wylatują bardzo rzadko. Jeżeli rzucimy miksturę niewidzialności na zombie pigmena, będziemy widzieć tylko jego miecz. To już na tyle. Następne ciekawostki pojawią się przy dobiciu czterech tysięcy łapek w górę pod tym filmem. W opisie znajduje się link do playlisty wszystkich ciekawostek. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów.